Witamy Was serdecznie ponownie na naszym kanale i dzisiaj sprawdzimy sobie, czy najnowsza wegańska kolekcja od Bell, która, uwaga, jest już dostępna w Biedronce, jest warta grzechu. I zanim przejdziemy do produktów, to oczywiście aktualizacje życiowe. Po pierwsze, jak będę gadać, to pewnie zauważycie, że tutaj robi mi się taki dziubek, a mianowicie w nocy się ugryzła. Moja jesień jest ostatnio jakaś pechowa, więc tutaj się ugryzła, tak jak wiecie, czasami sobie człowiek policzek ugryzie od środka, to ja czasami tak gryzę sobie, niezamierzenie, ale czasami gryzę sobie tutaj wargę od wewnątrz, więc dzisiaj mam tutaj taki dziubek. W razie czego broda już w miarę się rusza i dla tych, którzy nie wiedzą, to miesiąc temu, coś koło miesiąca temu, miałam dosyć poważny, poważny, niepoważny wypadek na rolkach i ta broda była niemalże nieruchoma, a na dzień dzisiejszy to jest i tak niebo a ziemia, a przypuszczam, że jeszcze chwila i już tutaj twarz wróci do normy. I to, co jeszcze nowego możecie zauważyć w tle, to mianowicie trawa pampusowa, pampas, to się nazywa pampas. Brakowało mi czegoś w tym rogu, no bo tutaj oczywiście jest przewijak z kotem na czele, a tutaj cały czas było mi tak łyso i jeżeli jesteście ze mną dłużej na bieżąco, bądź obserwujecie mnie na moim Instagramie, to doskonale wiecie, że ja nie mam ręki do kwiatów, znaczy mam rękę do kwiatów, ale sztucznych, ale tak to jestem w stanie albo wysuszyć, albo utopić każdy rodzaj kwiatka, więc dowiedziałam się, że podobno takie coś jak trawa pampasowa powinno ze mną w miarę długo wytrzymać. Mam nadzieję, że tak będzie i możemy teraz w końcu przechodzić do konkretów. Mianowicie w Biedronce pojawiła się najnowsza kolekcja kosmetyków z Bell. Mamy tutaj siedem wegańskich kosmetyków, które pozwolą stworzyć lekki, promienny makijaż podkreślający naturalne piękno. Baza pod makijaż, korektor nawilżający, delikatny podkład dopasowujący się, korektor nawilżający, dwa razy przez przypadek napisali to samo, puder energetyzujący, peeling do ust, olejek i błyszczyk. Jak widać, ja w tym momencie totalnie nic nie mam na twarzy. Robimy przybliżenie i zaczynamy testować produkty. A i jeszcze jak zauważycie, to dzisiaj mam naturalny róż. Może zaraz mi zejdzie, bo byłam na dworzu, było zimno, teraz wróciłam, włączyłam sobie ogrzewanie, jest mi ciepło, ale dobrze, zobaczymy, jak podkład będzie krył tutaj te rumieńce. I w sumie tak sobie pomyślałam, że zanim cokolwiek nałożę, bo tutaj mam również bazę pod podkład i podkład i korektor i puder, to może najpierw zajmiemy się ustami, mianowicie mam wegański peeling do ust. Gdy Twoja codzienna pielęgnacja ust to za mało, sięgnij po peeling do ust. Nałóż niewielką porcję peelingu, masuj do momentu rozpuszczenia drobinek cukru, ciesz się gładkimi ustami. I tutaj mamy papaya extract i avocado oil.
Bardzo, bardzo przyjemnie pachnie. Słoiczek ma pięć gramów produktu w środku. Ok. Sprawdźmy. Ok, on jest taki ani drobno, no bym powiedziała bardziej drobnoziarnisty niż gruboziarnisty. A ja przez ostatnie dni naprawdę miałam... Tak, to jest dobry pomysł. Spróbuję gadać wtedy, kiedy robię peeling. Mm, przez ostatnie dni naprawdę miałam bardzo przesuszone usta. No dobra, i czuję, że faktycznie e, większość tych drobinek się rozpuściła. I pozostaje taka mm, warstwa trochę jak po wazelinie, coś takiego, ale przyjemna. Ok. I może zróbmy jeszcze coś takiego, że mam tutaj wegański olejek do ust. Nałóż cienką warstwę olejku na usta, stosuj po peelingu do ust lub bezpośrednio za każdym razem, gdy odczuwasz potrzebę nawilżenia i regeneracji. I to jest jeden z trzech produktów do ust. E, olejek jest w opakowaniu nieprzezroczystym i jeszcze są e, błyszczyki wegańskie, błyszczyki do ust w przezroczystych opakowaniach. Więc ja w tej chwili nałożę sobie ten olejek. Szybko ucieknę, e, zrobić brwi i zaraz do Was wracam. Będziemy robić twarz. No dobra, brwi mamy na twarzy, minęło jakieś tam, nie wiem, dziesięć piętnaście minut i ten olejek cały czas trzyma się na ustach i te usta są naprawdę takie fajne, przyjemne. Pierwsze wrażenie jest bardzo spoko. I teraz mamy najpierw wegańską bazę nawilżająco-energetyzującą. I ta baza jest w takiej malutkiej tubce, dziesięć gramów, formuła wzbogacona składnikami pochodzenia naturalnego o działaniu regenerującym, zwalczającym wolne rodniki. Smakowity zapach mango sprawia, że aplikacja staje się przyjemnością. Wstrząśnij przed użyciem, nałóż niewielką ilość na skórę, aby dodać jej energii. Dobra, chyba wstrząśnięte. Uuu, okej. Ona jest taka, taka, taka brzoskwiniowa. Okej. Chyba powinno styknąć. O, ona jest taka kremowa, dosyć gęsta, bym powiedziała. Myślałam, że to będzie dosyć rzadkie. Dobra, jeszcze tak ciut na czoło, ale tutaj mam już brwi zamontowane.
Okej, no dobra. I teraz, proszę Państwa, przed nami podkład, wegański podkład dopasowujący się. Mamy dwa odcienie, więc oczywiście w tym momencie wjeżdżają dla Was swatche. I to są podkłady, które na początku są przezroczyste, a pod naciskiem pękają tam pigmenty i uwalnia się kolor. Lekki podkład dopasowujący się do koloru skóry. Formuła zawiera pigmenty uwalniające się podczas aplikacji, wyrównuje koloryt, wygładza, nadaje skórze subtelny blask. Ekstrakt z papai działa odżywczo i regenerująco, a sok z aloesu intensywnie nawilża, dostępny w dwóch kolorach, odpowiedni dla każdego typu cery. Wstrząśnij, nałóż niewielką ilość, wmasuj w skórę do momentu uwolnienia koloru. Aplikacja dłońmi zapewnia najlepszy efekt. No dobrze, tak jak robiłam swatche, to wydaje mi się, że ten numer dwa powinien do mnie pasować. Ogólnie i jedynka, i dwójka są bardzo jaśniutkie. O, pluję trochę, dobra, jest. I tutaj mamy dwadzieścia gramów. I dobra, najpierw zróbmy to faktycznie dłońmi. Ładnie pachnie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Coś tam zaczyna się pojawiać, ale chciałabym, żeby to trochę bardziej mi przykryło. O, tu na nosie widać ten kolor. Tak, to jest takie bardzo delikatne. Taki właśnie bardziej krem koloryzujący niż podkład. A sprawdźmy, wzięłabym to na dłoń. Tak trochę. I gąbkę. I czy będę w stanie to wklepać? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pod naciskiem uwalnia się kolor, ok. I teraz gąbką. No. <laughs> I... Hmm. <laughs> Spróbujmy jeszcze raz. No, aplikacja gąbką tutaj nie będzie e, czymś dobrym, ponieważ niestety jednak właśnie pod takim mocniejszym naciskiem ten pigment się uwalnia. I to, co mi się nie podoba, ale to nie jest nic złego, tylko to jest kwestia tego, że nie mogę zbudować krycia, to mianowicie właśnie to, że pod naciskiem, jak właśnie tak to rozprowadzam, no to nie jestem w stanie dobudować zadowalającego krycia. Spróbuję jeszcze ciut trochę na czoło tu nałożyć.
No dobra, ale nadal widać tak, tutaj te rzeczy się przebijają, tu na czole jakieś tam przebarwienia się przebijają, czyli to jest podkład, który daje efekt bardzo no makeup makeup look, albo raczej no makeup niż makeup. Nie jest źle, ale jednak jeżeli już robię ten makijaż, chciałabym sobie trochę krycie dobudować, szczególnie na czole i tutaj. Więc szybko poza kadrem dobuduję sobie tutaj i tutaj krycie Bellem również, tylko że hypoallergenic nawilżającym. Zrobię kremowe konturowanie nosa i przechodzimy do korektora. No dobra, nos jako tako podkonturowany. Dobudowałam sobie krycie. Jeszcze trochę ten róż się przebija, ale nie ma tragedii. I teraz mamy korektor. Nawilżający korektor do twarzy i pod oczy. Korektor zapewnia długotrwały efekt, kryje niedoskonałości, nawilża delikatną skórę pod oczami bez obciążania jej. Dzięki lekkiej, elastycznej konsystencji podkreśla formuły skóry. Wegańska formuła wzbogacona naturalnymi składnikami, ekstrakt z awokado i papai, ekstrakt z truskawki, witamina B pięć. Aplikuj korektor bezpośrednio pod oczy lub na niedoskonałości i delikatnie wgleb go palcem lub gąbeczką. I mamy dwa dostępne odcienie i one są powiedzmy na podobnym stopniu jasności, tylko tyle, że jeden jest chłodniejszy, drugi jest cieplejszy. I ja bym nałożyła dwójkę. Ta dwójka bardziej mi się podoba. I zobacz. Ok, dwójka ma naprawdę fajny, ładny, żółciutki odcień. Uuu. No. Nieźle. Na pewno jest znacznie bardziej kryjący niż podkład. Nie jest to może krycie mm, e, tak jak tego korektora Rimmel Multitasker, ale daje radę. No dobra, to z ciekawości zróbmy jeszcze tutaj. Czy on sobie poradzi z tymi rumieńcami? No. No, korektor naprawdę. Dobra, okej. Pokaż mi tutaj. Ten korektor jest fajnym podkładem. Ten korektor daje radę. I czuć, że to jest cały czas takie lekkie, nawilżające, ale ma krycie. Dobra, pod oczy Hean Satin Secret.
Ok, i teraz na całą twarz mam do nałożenia puder, wegański puder energetyzujący, produkt idealny do utrwalenia makijażu o zapachu mango, wyrównuje kolor cery dzięki dwóm specjalnym odcieniom. Zielona część tonuje, zmniejsza widoczność naczynek, brzoskwiniowa optycznie wygładza i delikatnie rozświetla, dając efekt promiennej, wypoczętej skóry. Skład pudru dodatkowo wzbogacony o olej z awokado i ekstrakt z papai, które działają nawilżająco, kojąco i odżywczo. Aplikuję ulubionym pędzlem. Dobrze, biorę ulubiony pędzel, zmieszam to. Ok, daję takie matowe wykończenie, ale wychodzi całkowicie transparentnie. I z tej kolekcji do przetestowania, do nałożenia na samym końcu zostały nam błyszczyki do ust, więc ja zaraz na chwilę uciekam, dokończę mm, twarz, zrobię coś delikatnego na oczach i nałożymy sobie błyszczyk, a w tym momencie wjeżdża Wam moja twarz z bardzo, bardzo bliska. Powiem Wam, że jak na tak lekkie produkty, no to naprawdę nie jest źle. Chciałabym, żeby ten podkład faktycznie miał krycie podkładu, żeby chociaż miał takie średnie krycie. On ma naprawdę bardzo, bardzo delikatne krycie. On daje tylko trochę koloru na twarzy, więc tutaj, aby się nie denerwować, to dołożyłam sobie podkład, który również jest lekki, nawilżający, ale już ma zdecydowanie lepsze krycie niż właśnie ten z tej biedronkowej kolekcji. Ale powiem Wam, że wstępnie jestem bardzo, naprawdę bardzo zauroczona kryciem korektora pod oczami. No dobrze, proszę Państwa, twarz dokończona. Na całej twarzy to świetliste takie wykończenie, to jest oczywiście puder Illumi. Mam bronzery duo z P S w wersji light oraz e, rozświetlacz Stysia na kościach policzkowych, a na oczach są rzęsy Ardell Foaming osiemset dwanaście i moja chłodna paleta e, T trzy matowe brązy. To jest wszystko, co mamy w tej chwili na twarzy. No i oczywiście usta, delikatnie obrysowałam je konturówką Pierre Lipmatic zero siedem. I to, co nam zostało do nałożenia na usta, to jest wegański błyszczyk do ust. Wyjątkowy blask i delektuj się świeżym zapachem mango. Błyszczyk zapewnia efekt lustra i nie klei się. Olej z awokado nawilża, wzmacnia, witamina E, antyoksydacyjna, ekstrakt z papai odżywia. Dwa odcienie, nałóż cienką warstwę, zaczynając od środka, można na gołe usta bądź na ulubioną pomadkę. I mamy dwa odcienie. Jeden jaśniejszy, drugi bardziej taki... A, dobra, mamy numerki, jest. Jedynka to jest Frizzy Lemon, a dwójka to jest Bubble Orange. I najpierw nałóżmy ten żółty, zobaczmy.
Bo one mają dosyć, mają dosyć mocny pigment. Hmm, chyba się nie czuję z żółtym kolorem na ustach. I niestety, proszę Państwa, jest to taki dosyć lepki błyszczyk. Gąbką trochę przykurzę te usta. I nałóżmy ten e, dwójkę orange. No, ten kolor już ma e, większy sens, bo on, powiedzmy, przywraca taki naturalny kolor ust, bądź będzie można ten błyszczyk położyć na mm, powiedzmy jakąś czerwoną pomadkę, aby ładnie podbić jej kolor i żeby stała się taka mm, soczysta. Ale powiem Wam, że najbardziej mm, jednak jestem zadowolona i zauroczona tym olejkiem mm, do ust, bo on jest całkowicie transparentny, on się nie klei. Jak go miałam podczas aplikowania całego makijażu, to czuję, że te usta są nawilżone, ale też przypuszczam, że to jest też zasługa mm, peelingu. Ale dobra, to już na podsumowaniu. Ubieram się, lekko odsuwam i podsumujmy sobie, co dzisiaj się tutaj zadziało. I aktualizacja ust. Teraz jest pomadka z Golden Rose My Matte Lip Ink numer zero jeden. I tak szybko podsumowując, co mi się podoba, a co raczej tak e, średnio, raczej nie zrobiło na mnie wrażenia. Z pewnością to, co było używane na początku, peeling do ust oraz e, bezbarwny olejek do ust. Uważam, że e, to jest naprawdę spoko, bardzo fajnie działa. Mam w tej chwili naprawdę fajnie zmiękczone usta. Peeling nie jest aż tak bardzo grubo ziarnisty jak niektóre peelingi, jest taki, powiedzmy, w sam raz, bardzo przyjemnie się nim masuje. Olejek dosyć długo wytrzymuje na ustach, fajnie je nawilża, więc te dwa produkty do ust moim zdaniem warto je złapać. Następnym produktem, na który zwróciłabym uwagę, to są korektory pod oczy. Są to korektory bardzo, bardzo niepozorne i przypuszczam, że one będą naprawdę w bardzo dobrej, niskiej cenie. Nie są to korektory, którymi zrobimy, zbudujemy nie wiadomo jak pełne krycie, ale takie krycie na co dzień potrzebne jesteśmy w stanie spokojnie mm, zbudować. Nie będzie to korektor dla wszystkich, jeżeli macie bardzo mocne zasienienia, to obawiam się, że będzie on dla Was za słaby, ale jeżeli powiedzmy macie mniej więcej odcień pod oczami taki jak ja, to sądzę, że do codziennego makijażu on wam spokojnie wystarczy. Jest nawilżający, jest bardzo leciutki, w razie czego można go delikatnie dobudować, więc spoko. Puder prasowany, całkiem przyjemny, całkiem spoko. Jeżeli lubicie pudry właśnie z kolorem, które co prawda wychodzą transparentne na twarzy, ale w jakiś delikatny, ale jednak sposób pomagają właśnie z unormowaniem kolorów na twarzy, to sądzę, że warto jest na niego spojrzeć, tym bardziej, że on na samym początku zostawia trochę takie matowe wykończenie, ale mam wrażenie, że on Tak jakby wchodzi w tą skórę i ten mat nie jest taki płaski, to jest taki satynowy, no nie jest to rozświetlony mat, ale taki satynowy mat. Naprawdę bardzo przyjemny puder i to może być również bardzo przyjemny puder do poprawek w ciągu dnia, o ile używacie y, pędzla puchatego, bo tutaj z racji tego, że mamy dwa kolory, no to raczej nie będziemy używać gąbeczki ani puszku, tylko potrzebujemy pędzla, aby te kolory ze sobą zmieszać. Brzoskwiniowa baza pod makijaż, w brzoskwiniowym odcieniu baza pod makijaż. Bardzo przyjemna, co prawda nie jest to moja bajka, ja jej raczej na pewno używać nie będę, bo raczej lubię transparentne i matujące, wygładzające pory bazy, ale jeżeli lubicie tego typu produkty, to sądzę, że warto spróbować. Totalnie nie porwał mnie ten podkład, moim zdaniem jest to bardziej taki krem delikatnie koloryzujący. Nie można też zbudować krycia tego produktu, ponieważ po pierwsze on jest nawilżający, on nie zastyga, po drugie nakładamy go pod naciskiem dłoni, więc jeżeli chcemy dobudować kolor, no to przesuwamy to, co było wcześniej na twarzy, więc z pewnością nie nazwałabym tego produktu, że to jest podkład. Jest to krem koloryzujący, ale jak na moje preferencje, tym bardziej doskonale wiecie, że ja lubię krycie, no to to jest niestety no, produkt nie dla mnie. A te błyszczyki do ust to zwykłe, tradycyjne, trochę lepkie błyszczyki. Jeżeli lubicie takie błyszczyki, no to raczej ten odcień dwójka, tak, drugi, proponuję łapać. Żółty chyba nie bardzo, chyba że byście chcieli go użyć na Halloween, no to spoko, tak? Ale tak to do codziennego używania, chyba że nałożycie go w naprawdę bardzo małej ilości, wklepiecie i rozmarzecie, żeby nie było widać tego żółtego koloru, ale tak to to jest kolor, który u większości osób nie będzie się prezentował dobrze. No dobrze, proszę Państwa, dzisiaj to by było na tyle, krótko i na temat. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze, dajcie mi znać, czy już widzieliście w swoich Biedronkach tą kolekcję, czy już mieliście okazję coś złapać, coś dorwać i czy macie podobne pierwsze, drugie, trzecie wrażenia do moich. Jeżeli będzie Wam się chciało zostawić komentarz pod tym filmem, to z góry bardzo dziękuję. I jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, to poprosimy o kciuka do góry. No i oczywiście na sam koniec ogłoszenia parafialne. Jak zwykle przypominam o tym, że warto jest być ze mną na bieżąco na moim Instagramie oraz zachęcamy do subskrybowania kanału, a jak wciśniecie już ten piękny czerwony przycisk, to warto jest również wcisnąć dzwoneczek obok niego, aby dostawać powiadomienia, kiedy Kitulcowa oraz Enzo znowu pojawią się na YouTube. A więc co, dzisiaj to by było na tyle i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w naszym kolejnym filmie. Więc do następnego i na razie.